Cześć przyjaciele! Jeśli szukacie rankingu najlepszych legalnych kasyn online w Polsce, trafiliście dokładnie tam, gdzie trzeba. To wideo zostało stworzone wyłącznie w celach informacyjnych i nie stanowi zachęty do gry. Przygotowałem dla Was top siedem kasyn, których sam grałem i które mogę z pełnym przekonaniem polecić. Koniecznie obejrzyjcie materiał do końca. Na końcu zdradzę trik, który zwiększa szanse na uzyskanie maksymalnych bonusów nawet o dziewięćdziesiąt procent. Działa on tylko przez moje sprawdzone linki, które zostawiłem w opisie i przypiętym komentarzu. Miejsce siedem. G G Bet Casino. Energia e-sportu. G G Bet to kasyno idealne dla tych, którzy cenią szybkość, dyscyplinę i technologię. Wszystko działa tu precyzyjnie. Bonusy, wypłaty, obsługa. Bonus powitalny jest hojny. sto procent do dziewięciuset złotych plus darmowe spiny. Rejestracja trwa minutę, a obsługa klienta działa całodobowo. dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Wypłaty otrzymywałem szybko, zazwyczaj w ciągu jednego dnia. Obsługiwane są karty bankowe, portfele elektroniczne i kryptowaluty. Podoba mi się to, że nawet podczas turniejów system nie zacina się. Wszystko działa płynnie i bez zakłóceń. Optymalny depozyt to sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu pięciu złotych, wystarczający do aktywacji bonusu. J i J I i Bet Casino to nowoczesna platforma, która idealnie odpowiada graczom ceniącym szybkość, przejrzystość i nowoczesność. Miejsce sześć. VulkanBet. Emocje i sport w jednym. To kasyno spodobało mi się dlatego, że można tu nie tylko grać na automatach, ale też obstawiać zakłady sportowe. To taki uniwersalny serwis dla tych, którzy lubią różnorodność. Bonusy są atrakcyjne. sto procent do tysiąca trzystu pięćdziesięciu złotych plus siedemdziesiąt pięć darmowych spinów. Rejestracja zajmuje mniej niż minutę i jest naprawdę wygodna. Można to zrobić nawet przez media społecznościowe. Jeśli chodzi o wypłaty, wszystko działa stabilnie. Pieniądze otrzymywałem w ciągu jednego dnia roboczego, bez opóźnień i zbędnych weryfikacji. Program lojalnościowy też robi wrażenie. Cotygodniowy cashback, turnieje dla aktywnych graczy i ciekawe nagrody. Optymalny depozyt początkowy to sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu pięciu złotych. Wystarczy, by aktywować bonus i rozpocząć grę. VulkanBet to doskonały wybór dla tych, którzy chcą adrenaliny, emocji i zakładów sportowych w jednym miejscu. Miejsce pięć. VulkanVegas. Legendarna marka. To kasyno jest znane w całej Europie i to nie bez powodu. Bonusy są tu naprawdę imponujące. sto procent do tysiąca stu pięćdziesięciu złotych plus sto dwadzieścia pięć darmowych spinów, a także pięćdziesiąt procent na drugi depozyt. Rejestracja jest prosta i zajmuje niecałą minutę. Grać można zarówno z telefonu, jak i z komputera. Program lojalnościowy robi wrażenie. Codzienne turnieje, bonusy V I P, cashback. Bezpieczeństwo stoi tu na najwyższym poziomie. Europejska licencja, szyfrowanie danych i solidny system weryfikacji. Podoba mi się też to, że wypłaty są zawsze terminowe, maksymalnie w ciągu dwudziestu czterech godzin. Optymalny depozyt to sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu pięciu złotych, a bonus aktywuje się natychmiast po wpłacie. Moim zdaniem VulkanVegas to kasyno, które nie potrzebuje reklamy. Sprawdzona marka, która naprawdę dotrzymuje obietnic i utrzymuje wysoki poziom.
Miejsce cztery. VulkanSpiele. Szybko, wygodnie, stabilnie. Tutaj najbardziej zachwyciła mnie prostota. Rejestracja zajmuje trzydzieści sekund, a interfejs jest intuicyjny i przejrzysty, bez zbędnych elementów. Bonus powitalny do tysiąca dwustu dziesięciu złotych plus sześćdziesiąt darmowych spinów. Dodatkowo jest program V I P, cashback i premie za aktywność. Wypłaty przychodzą stabilnie, zazwyczaj w ciągu jednego dnia, czasem nawet szybciej. Kasyno akceptuje karty, portfele elektroniczne i kryptowaluty, co jest wygodne dla różnych graczy. Zazwyczaj zaczynam od depozytu sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu pięciu złotych, co w zupełności wystarcza do aktywacji wszystkich bonusów. VulkanSpiele to kasyno dla tych, którzy chcą grać bez komplikacji, korzystać z bonusów i nie czekać długo na wypłaty. Miejsce trzy. HitnSpin. Prostota i wygrane. HitnSpin pozytywnie mnie zaskoczyło. To kasyno z dynamicznymi wypłatami, prostym interfejsem i uczciwym systemem bonusów. Nowi gracze mogą liczyć na do tysiąca trzystu pięćdziesięciu złotych plus sto darmowych spinów. Działa tu program lojalnościowy z turniejami, cashbackiem i indywidualnymi promocjami. Rejestracja trwa kilka sekund, a wypłaty zwykle przychodzą w ciągu czterdziestu ośmiu godzin lub szybciej. Ja sam zaczynam od wpłaty sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu pięciu złotych, co wystarcza, by poczuć pełen potencjał tej platformy. Moim zdaniem HitnSpin to kasyno dla tych, którzy cenią sobie stabilną grę, spokój i szybkie wypłaty bez zbędnych nerwów. Miejsce dwa. Verde Casino. Komfort i personalizacja. Tutaj wszystko zostało stworzone z myślą o graczu. Rejestracja przez Google lub e-mail zajmuje zaledwie kilka sekund. Bonusy robią wrażenie. sto procent do tysiąca ośmiuset złotych plus sześćdziesiąt darmowych spinów. Dodatkowo cashback do dwudziestu procent i oferty V I P dla stałych graczy. Wypłaty przychodziły do mnie w ciągu kilku godzin. Szybko, sprawnie i bez problemów. Platforma jest licencjonowana, a oprogramowanie certyfikowane, więc bezpieczeństwo stoi na bardzo wysokim poziomie. Optymalny depozyt to sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu pięciu złotych, dzięki czemu można od razu aktywować wszystkie bonusy. Verde Casino to kasyno, które naprawdę troszczy się o swoich graczy. Wiele razy otrzymywałem tu miłe niespodzianki w postaci dodatkowych bonusów. Miejsce jeden. Ice Casino. Bezdyskusyjny lider. Ice Casino to moje największe odkrycie. Właśnie tutaj przekonałem się, że bonusy naprawdę mogą być korzystne. Pakiet powitalny sto procent do tysiąca trzystu pięćdziesięciu złotych i pięćdziesiąt darmowych spinów od razu oraz kolejne do dwustu spinów w ciągu tygodnia. Program lojalnościowy jest imponujący. Cashback do dwudziestu pięciu procent, bonusy V I P, promocje świąteczne i specjalne wydarzenia. Rejestracja zajmuje mniej niż pół minuty, a wypłaty trafiają na konto w ciągu dwudziestu czterech godzin. Kasyno działa na licencji Curaçao, zapewnia solidną ochronę kont i stabilność całej platformy. Optymalny depozyt to sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu pięciu złotych, co pozwala aktywować pełen pakiet bonusów. Ice Casino to numer jeden wśród kasyn online. To tutaj uzyskiwałem najhojniejsze bonusy i największe wygrane. Dla mnie to absolutny lider wśród wszystkich testowanych platform. A teraz, przyjaciele, podzielę się z wami moją własną metodą, która realnie zwiększa szanse na zdobycie maksymalnych bonusów nawet do dziewięćdziesięciu procent. Nie warto robić tylko jednego minimalnego depozytu. O wiele skuteczniej jest w ciągu pierwszych kilku dni Wykonać dwie do trzech wpłaty po dwudziestu do trzydziestu euro. System widzi wtedy waszą aktywność i aktywuje ukryte bonusy właśnie po drugiej lub trzeciej wpłacie. Dodatkowo wzrasta R T P do poziomu około dziewięćdziesięciu siedmiu procent, czyli procent zwrotu do gracza realnie się zwiększa. Sprawdzone przeze mnie osobiście. To właśnie ta metoda wielokrotnie przynosiła mi dodatkowe bonusy, których nie ma w oficjalnych warunkach promocji. I pamiętajcie, ten trik działa tylko przez sprawdzone linki, które zostawiłem w opisie pod filmem i w przypiętym komentarzu. Życzę wam powodzenia, dobrego humoru i naprawdę hojnych wygranych.